Dobry wieczór, dobry wieczór Warszawo. Dobry wieczór Prago. Tak, tak, ja jestem warszawianinem, warszawiakiem od pokoleń. Od końca dziewiętnastego wieku moja rodzina jest związana z Pragą. Ja sam urodziłem się w szpitalu praskim Przemienienia Pańskiego. Byłem chrzczony w małym kościółku na Szwedzkiej, gdzie moi rodzice tam koło zoo, gdzie moi rodzice brali ślub. Mieszkaliśmy najpierw na Stalowej przez kilka lat, w latach pięćdziesiątych w sublokatorskim pokoju, tak jak to warszawiacy w tamtym czasie gdzieś się upychali po tej substancji mieszkaniowej, która po wojnie jeszcze się gdzieś zachowała. A później y, przeprowadziliśmy się na Saską Kępę i do dzisiaj ja mieszkam ciągle w tym samym miejscu na Saskiej Kępie, nieopodal stąd. W Rawarze, w tej fabryce, przed którą stoimy, pracowali rodzice moich kolegów i koleżanek z Grochowa, z Saskiej Kępy. To był ważny warsztat pracy, ważna fabryka warszawska i takich fabryk na Pradze było dużo. Niestety wielu z nich już nie ma. Nie ma F S O. To jest jakaś taka rana w substancji praskiej i warszawskiej i ktoś jest za to odpowiedzialny. Tutaj na Pradze miało być realizowanych wiele projektów. Lech Kaczyński miał wielkie plany co do Pragi. Także słyszeliśmy wielkie zapowiedzi i obietnice dotyczące tego, jakież to wielkie inwestycje będą budowane w Warszawie i na Pradze. Niestety większość z tych obietnic pozostała niespełniona. Obliczono niedawno w czasie tej naszej kampanii referendalnej, że ponad dwieście obietnic obecnej prezydent miasta nie zostało zrealizowanych. To jest chyba rekord świata, proszę Państwa. Miała być trasa tramwajowa z Gocławia na Dworzec Wschodni do centrum. Nie ma tej trasy. Miał być tętniący właśnie życiem i przemysłem Żerań, także tutaj to centrum praskie, nie ma tego. Miała być rewitalizacja kamienic i programy społeczne, które podniosłyby poziom i jakość życia na Pradze Północ, na Pradze Południe, a mamy sytuację, gdzie ośrodki pomocy społecznej, na przykład na Pradze Północ, nie mają pieniędzy na zasiłki celowe. Dla tysiąca rodzin nie ma w tej chwili pieniędzy na zasiłki celowe.
A urzędnicy w ratuszu, na przykład kierownicy takich ośrodków pomocy społecznej, zarabiają miesięcznie ponad dziesięć tysięcy złotych. To jest porządek, który wprowadziła pani prezydent Gronkiewicz-Waltz. To jest rzeczywistość współczesnej Warszawy, gdy mamy przerosty administracyjne, prawie miliard złotych rocznie wydaje ratusz na administrację. Proszę Państwa, miliard złotych, ponad dziewięćset dwadzieścia milionów złotych rocznie na administrację, z czego sześćset milionów to są uposażenia, uposażenia urzędników ratusza. Ta armia urzędników wzrosła o dwa tysiące osób, do ośmiu prawie tysięcy w ciągu rządów obecnej prezydent. Tak być nie może. Na promocję Warszawa, czyli głównie ekipa nią rządząca, wydaje, w zeszłym roku wydała siedemdziesiąt milionów, a przeciętnie rocznie to jest czterdzieści milionów złotych na samą promocję. Oni się promują, a my nie mamy inwestycji, nie mamy warunków do sensownego funkcjonowania. No, zarządzanie miasta wygląda w ten sposób, że mamy kompromitację z przetargiem śmieciowym, dwa i pół roku mieli na przygotowanie i nie zostało to przygotowane. Mamy kompromitację z cenami biletów komunikacji masowej, trzy podwyżki. Ostatnia była tak przestrzelona, że obywatele odmówili korzystania z komunikacji masowej, bo nie mog-, nie, po prostu wielu z nas na to nie było stać. I spadły, spadły zyski ze sprzedaży biletów. To jest zarządzanie publicznym groszem yy, nieodpowiedzialne. To jest takie zarządzanie, na które się nie zgadzamy. To wszystko oczywiście i te pieniądze na, te pieniądze na propagandę, na ciągłą, yy, na ciągłą promocję nie zasłoni nam rzeczywistości. My wiemy, że Warszawa jest źle rządzona i my rozliczymy tę władzę w najbliższą niedzielę. Ale ta propaganda i promocja urosła do takich rozmiarów, o czym mówił przed chwilą pan prezes, pan premier Kaczyński, że mamy w tej chwili problem z demokracją. W zasadzie w ostatnie tygodnie w Warszawie to jest zamach na prawa demokratyczne. To jest próba odebrania społeczeństwu Warszawy jego prawa ustosunkowania się do jakości rządu, jego konstytucyjnego prawa do oceny władz wybranych w wyborach demokratycznych, ale zgodnie z konstytucją, podlegających ocenie w każdej chwili, gdy odpowiednia ilość obywateli złoży podpisy, zorganizuje się i po prostu tego zażąda. To jest nasze demokratyczne prawo. Demokracja we współczesnej Polsce okazuje się być zagrażana, zagrożona. Mamy problem z oświe- z ogłoszeniami o referendum. Ja nawet tutaj jadąc dostałem es em es a, na Mokotowie nie ma ogłoszeń dotyczących referendum.
Myśmy wczoraj zawieszali, no właśnie, u państwa też nie ma, myśmy wczoraj zawieszali w szkole na Spiskiej takie ogłoszenie, obwieszczenie, bo tam też nie było przed mediami, no jakoś media tego nie puszczają. To jest jeden skandal. Drugi skandal, o którym zresztą wspominał już pan prezes, to jest odwiedzanie przez policję i Straż Miejską ludzi, którzy się wpisują na listy referendalne. No to jest Białoruś po prostu. Następnego dnia rano przychodzi, przychodzi policja i sprawdza, czy obywatel, który zadeklarował uczestnictwo w referendum, tutaj mieszka. Zastraszani są urzędnicy pracujący w ratuszu, bo niektórzy z nich są po naszej stronie, widzą od wewnątrz to zło i chcą je zmienić. Oni też są zastraszani. Zastraszane są najróżniejsze instytucje, które odmawiają obywatelom czy partii opozycyjnej organizowanie normalnych przedsięwzięć demokratycznych, jakimi są konwencje czy wiece demokratyczne. Tu w, Rawa- w Rawarze w ostatniej chwili nam odmówiono, ale dwa dni temu odmówiono w Bibliotece Uniwersytetu Warszawskiego. Niezależny, wolny Uniwersytet Warszawski, jego władze skompromitowały się, odmawiając studentom możliwość zorganizowania debaty na temat programu dla Warszawy. To miała być ta debata z panią prezydent, no ale ona też odmówiła. No wszyscy odmawiają udziału w demokracji, to my odmówmy im prawa do rządzenia w tej demokracji. I zróbmy to, zróbmy to w tą niedzielę. Jeszcze na końcu, już skoro mówię o tej półbiałoruskiej demokracji nad Wisłą, to powiedzmy sobie otwarcie, że mamy też olbrzymi problem z mediami. To, co w ostatnich tygodniach wyprawiają media, to jak kłamią na temat naszych demokratycznych praw, na temat naszej kampanii. My organizowaliśmy nasze środowiska, ale także inne środowiska, które są za referendum, organizowaliśmy wiele spotkań programowych. Spotkania były z ludnością, zarówno pan prezes Kaczyński, jak i ja i inni koledzy jeździliśmy po Warszawie, spotykaliśmy się z przedstawicielami poszczególnych dzielnic. To były otwarte, wolne spotkania, często była tam prasa, często były tam media elektroniczne. Organizowaliśmy bardzo wiele konferencji merytorycznych, prasowych. Na przykład dzisiaj była jedna konferencja na temat służby zdrowia, inna konferencja dotyczyła no, tego absurdu dotyczącego programu komunikacyjnego. Pani prezydent z opłatami za mosty, to myto za mosty, wolni obywatele Warszawy mieliby w Warszawie, pani Gronkiewicz, płacić myto. No taka rzeczywistość, prawda? I my organizowaliśmy kilkanaście co najmniej takich konferencji. Media niestety no, założyły blokadę na informację programową i często natomiast komentują w sposób złośliwy wybrane jakieś fragmenty, urywki, cięcia I zarzuty, że my uprawiamy politykę. My rozmawiamy o programie, o merytorycznych rozwiązaniach dla Warszawy i mamy prawo w ten sposób uprawiać politykę w demokratycznym kraju. Proszę Państwa, chciałem Państwu bardzo serdecznie podziękować za tę współpracę przez kilka tygodni, bo ja aktywnie starałem się pomagać i uczestniczyć w tej kampanii, właśnie rozmawiać programowo z kolegami z Prawa i Sprawiedliwości na ten temat i z ludnością Warszawy. Chciałem podziękować za aktywny udział, za wiele zgłaszanych postulatów i za poparcie. A w niedzielę to jest nasze święto, jak powiedział pan prezes, ja też to miałem w przemówieniu. To jest nasze wspólne święto demokracji, bo tak to nam się kojarzy, prawda? To jest akt naszej obywatelskiej woli, to jest prawo, z którego skorzystamy i zmienimy władze, które są oddalone od społeczności. Pani prezydent chyba nie zdaje sobie sprawy, co to jest dialog, co to jest debata, co to jest rozmowa z mieszkańcami. Z mieszkańcami. My wiemy, jak rozmawiać z mieszkańcami, bo robimy to na co dzień i będziemy to robić, jeżeli Bóg da, a władza się zmieni. Dziękuję bardzo.